Przyczyną zerwania ścięgna Achillesa jest najczęściej zmniejszona ruchomość ścięgna i struktur mięśniowo-powięziowych tej okolicy. Aby zapobiec takiemu urazowi, należy zadbać o prawidłową elastyczność tkanek. Jedną z technik mobilizacyjnych jest kompresja ścięgna z ruchem czynnym stawu skokowego. Zawsze należy zacząć od przeglądu biomaszyny, jaką jest nasz organizm. Dzięki specjalistycznej diagnostyce układu ruchu można określić dysbalans napięć mięśniowych oraz ryzyko urazu, a następnie wprowadzić spersonalizowane ćwiczenia, co stanowi klucz do sprawności i uniknięcia urazu.